Dziś mam dla Was kolejna wiadomość od Boga. Zostaw polubienie tego filmu i udostępnij tę wiadomość osobom, które kochasz. Mój ukochany syn, Bóg mówi do ciebie dzisiaj. Nie widzisz tej wiadomości przez pomyłkę, byłeś dzisiaj naprawdę uprzywilejowany. Jeszcze raz powtarzam, byłeś dziś naprawdę uprzywilejowany. Osiągnąłeś nieskończony przepływ obfitości. Cała ciężka praca, którą wykonywałeś, zamieniła się w nieoczekiwane błogosławieństwo. Rozkwitasz, a wszechświat wspiera cię w każdym twoim ruchu. Wszechświat rozpoznał twoją pozytywną energię i teraz manifestujesz swoje marzenia finansowe. Twoja podświadomość jest kluczowym łącznikiem między twoimi marzeniami a ich przekształceniem w rzeczywistość. Jeszcze raz powtarzam. Twoja podświadomość jest kluczowym łącznikiem między marzeniami a ich przekształceniem w rzeczywistość. Twoja podświadomość jest duchową tajemnicą bogactwa. Pamiętaj, że nie ma absolutnie żadnych fizycznych ograniczeń, istniejących dla ilości pieniędzy lub jakiejkolwiek innej obfitości, którą chcesz przyciągnąć do swojego życia. Wszystkie ograniczenia są iluzją, ponieważ jesteś nieograniczoną istotą. Za chwilę wkroczysz w głębokie bogactwo. Wszechświat wysyła ci wskazówki i znaki dotyczące bogactwa. Uwierz w te znaki. Dlatego zauważyłeś symbole takie jak liczba 8. Liczba 8 zawsze była bardzo znacząca, jest ściśle związana z dobrobytem i obfitością. Jeśli ostatnio pojawiał się u ciebie konsekwentnie, jest to pozytywna wskazówka, że będziesz mieć wszystko, czego szukasz. Zaczniesz otrzymywać prezenty w określonych ważnych terminach. Radzę wam nigdy nie odmawiać żadnego prezentu, ponieważ jest to przygotowanie do bogactwa, które nadchodzi. Kiedy przyjdą pieniądze, musicie zrozumieć, że je zamanifestowaliście. Powtórz tę afirmację poniżej, aby potwierdzić i zamanifestować. Akceptuję obfite bogactwo, które zbliża się do mnie.
Akceptuję przepływ pieniędzy, który płynie w moją stronę. Jestem gotowy i przygotowany na przyjęcie każdej kwoty pieniędzy. Mogę sobie poradzić z każdą ilością bogactwa, które otrzymam. Jestem teraz gotów zmienić swoje życie finansowe. Urodziłeś się, by być milionerem. Pomyśl głęboko, jeśli serce mówi tak, napisz w komentarzu, urodziłem się, by być milionerem. To wyraźny znak od Boga i Wszechświata. Dar, który będzie błogosławił i czynił cuda w Twoim życiu, może przyjść po Ciebie w każdej chwili. Twoje saldo bankowe eksploduje z szaloną ilością pieniędzy. Twoje finanse i Twoje życie zmienią się na lepsze. Niech będzie uwielbiony Bóg Ojciec Wszechmogący i każdy, kto ogląda ten film, może przygotować się na to, że ten tydzień będzie tygodniem błogosławionym. Udostępnij tę wiadomość i wesprzyj nasz kanał. Zostaw like, to bardzo ważne. Niech Cię Bóg błogosławi.